Żeby zobaczyć. O, patrzcie. Jakby re- recenzję koszalińskich jakby chłopaków y, uważam za rozpoczęte. Co my tu mamy? Y, no, jakieś miejscowe trunki. Zagrycha. No, a tu jeszcze jakby ktoś chciał, to jeszcze mógłby troszeczkę się napić. O, takie. Mhm. O, o, patrzcie. A. A ja nic nie dostałem. Ty, kurwa, tu jeszcze nie jeden by zjadł. Pojadł, ej.
Nie dotykaj tego.
Kurwa.
Ej, ktoś nie zjadł sałatki całej.
Ale musiała być kurwa niedobra, co widzowie? Ty, patrzcie, no, to żurki w Koszalinie to śniadanka to mają jeszcze ciepłe. To jakieś zwłoki, widzowie, o co tu chodzi? To jakieś gówno? O chuj chodzi w ogóle, co? Centrum miasta, kurwa. Centrum miasta Koszalin, widzowie. Fantastyczne. Witam. Y, czy chciałby pan Gołąb jakąś wróżbę, może? Tanio, tanio. A czy w sumie darmo mogę ci zrobić? Mam swoje karty. Yy, przepraszam. No, przepraszam, ale gdzie pan idzie? Halo. Tylko chciałem zadać pytanie. Umiesz latać w ogóle? Czy ty po prostu szybko biegasz? Myślisz, że to, to ci coś pomoże, byczku? No? Dawaj go z drugiej strony. Dawaj hajs. Dawaj hajs, szmulo. No i co teraz robisz, kurwa? No i chuj, co? Aj, spierdalił. <laughs> Spierdalił. Mógł ci nasrać na łeb. <laughs> Zbrodniarz namalowany. Wadowice. To są widzowie w ogóle chyba obrazy z Wadowic. <clears throat> W tych oto budynkach były dotykane różne os osoby. Ło, widzowie, no nie no, rasi ras rasizm. Widzowie, zgłaszajcie to. Z. Murzyn. Z. Murzyn. Nie wiem, taki autor, czy to jakaś, widzowie, jest yy, jakby... Czemu ktoś tak napisał, że się podpisał brzydko? Z. Murzyn. No i co, zadowolony z siebie jesteś? Dumny z siebie jesteś? Polaku? Idziemy. O kurczę! <laughs> Faktycznie. Zbigniew Murzyn. I zaraz przyjdzie Twitch i powie, że Murzyn to jest yy, jakby obraźliwe. Jakby jak może być, widzowie, nazwisko obraźliwe, co? Zibi? Murzyn to jest normalne, normalne jakby słowo, wyraz w języku polskim, kurwa, istniejące od pokoleń. I tak nagle przyjdzie jakiś Twitch i powie, nie, nie możesz mówić Murzyn. To jest obraźliwe.
Widzowie, następny cel donate'ów to będziemy potrzebować w ogóle, patrzcie. I to jest normalnie re respownia Meneli, nie? Patrz, nawet dwa Menele za nami idą. Patrzcie, jaki to jest gnój. Potrze- będziemy potrzebować ten gaz pieprzowy. Księżniczka bucika zgubiła. Czekajcie, damy, damy przepuścić państwo.
Chyba tu widocznie się wykrwawi. Całe to ma rozpierdzielone.
Czy tam ktoś kurwa leży? A śpi. Dobra, widzę, to się, tu się podobno żule mieszkają w tym choboku. Hasioku. Ale patrzcie, jakie fanty. Buty majora tu są.
To jest lumpa.
Ty, oni, czy oni zajebali ten? Może worek? Worek z lumpa wynieśli widzowie chyba. Ale patrzcie, centrum miasta dworzec, nie? Taki. I kurwa.
No to weźcie coś zróbcie, kurwa, bo się wykrwawi człowiek. No nie wiem, kto jego tak urządził.
Ale ja go nie zrobiłem, nie.
Nie będzie kto zrobił, trzeba gotowe policja wie to.
Mieszkają.
Rada. Rada, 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 rada Meneli widzowie się zebrała.
Nic nie jest. Brak ma trochę rozwoju.
Chłop tam rozjebany.
Tak, tak.
Ale nie, tylko brak miał rozjebany, koleś najebany, kurwa. U was śmieci nie zbierają? Kurwa. Słuchaj, u mnie, u nas śmieci i spodnie, kurwa, rosną na drzewach. W Koszalinie taki jest przepych. Tylko kurwa, ja nie wiem widzowie, jak to, jak to zrobić, żeby to nie było widać, że, że nagrywam czy coś. Może niby, że dzwonię. O, czekajcie, tam wbijamy?
Nie.
Tam oni chyba mają też miejscówkę. Idziesz ze mną czy nie?
No tak się No to szcza.
Co?
I to co będziesz pokazywał?
Ty, chłop szcza faktycznie. Rąk nie umył. Dzień dobry. A co tu się stało?
Nie wiemy właśnie, no ja też go zadzwoniłem.
Nie wiemy, zaraz będzie policja i będzie karetka.
I karetka Karetka zadzwoniła.
A cóż, dzwoniliście, tak?
Tak, ja dzwoniłem.
Tak?
Aha, to nie trzeba dzwonić, dobra.
Nie, nie trzeba.
Nie, ja dzwoniłem. Ja dzwoniłem dopiero wcześniej.
Aha, okej, dobra.
Zgłaszałem, no.
Śpi.
Głowę ktoś. On śpi, ale proszę zobaczyć na
No,
Głowę
głowę przecież.
głowa.
ma walniętą? A.
Tak.
No proszę zobaczyć.
No nie no, widzę co.
Cały przód ma ten.
Ale oddycha, to musi być i
No.
Oddycha.
Nie, no trzeba,
policja, i karetka.
Najważniejsze,
nie, trzeba, trzeba
Tak.
że oddycha.
go tylko pilnować. Pogotowie kazało, żeby oddychał.
Tak.
Bo tu kamer nie ma, nie? Żeby...
Nie.
Nie, nie ma.
A jakieś podejrzenia, kto mógł zrobić taki niecny czyn?
Tego to ja nie wiem.
Tego nie wiadomo.
Też właśnie nie wiem.
Ja nie wiem, mnie z ulicy pani zaczepiła, żeby...
Bo ja, ja tam,
A.
Ja, ja przyszłem, patrzę, on tu leży.
Aha.
A mnie pani z ulicy zaczepiła, żeby, żebym zadzwonił.
no, ale już takiego chłopaka, ja go nie znam.
A znacie go?
Tak z widzenia trochę, ale jak
Też go nie znam.
Trochę z...
się nazywa, nie wiem.
po rejonie. Aha, aha. No dobrze. A to czyli już jadą, tak?
Tak. Nie, jest,
Jadą, tak.
Chyba ma na imię chyba Paweł ma ten.
jest, jest zgłoszone, ja zgłosiłem.
O, to dobrze.
Ale wcześniej takiego pana prosiłam.
Swoje, swoje.
Tylko jemu się spieszyło i w razie co to oddzwonią.
Aha, nie, nie zadzwonił. Aha, aha, rozumiem, rozumiem.
To dwa razy było i kolegę spotkałam.
No.
To ja też może zaczekam, jakby coś to... Bo państwo telefonów nie macie.
Nie,
Ja nie
A
ja mam,
mam.
Nie, bo
nie macie.
ja mam.
ja też.
Aha, dobra, to jak coś to...
Ja, ja, nie,
Ale
Tak, ty masz.
ja,
kolega już zgłasza, nie?
Aha, zgłaszał,
Tak,
no,
dobrze, dobrze.
teraz
ja, ja
To jak coś.
zgłaszam.
zgłaszałem dopiero przed chwilą. No bo pani mnie zaczepiła na ulicy, popro,
Jasne, jasne.
No bo ja tu sprzątam.
poprosiła, no to przecież też nie będę obojętny.
Tylko że no wypiłam za dużo, to
Sprząta pani.
No.
wypiłam i tam na schodach mi się przysnęło.
No.
Aha. <laughs> No to, no, no, rozumiem.
No taka prawda. Idę, patrzę, no leży chłopak.
No.
Leży.
Właśnie ja poinformowałem ciebie, nie?
No.
No, że tu.
A ty, Wiesia, mnie pod tunelem spotkałaś i...
No to ja szłam jeszcze kogoś raz, bo chciałam iść tutaj do tych, no.
No.
Rozumiem. A to pani tutaj sprząta?
Tak.
Tylko się przysnęło. Bo tu widzę...
Tam, tam nie.
Aha, tam nie.
Tutaj sprzątam, no i tutaj sprzątam.
A i tutaj też, tak? Aha.
A tamto to ja nie wiem, jak rozwalają.
Ktoś tam śmieci, ktoś tam śmieci, nie? Wyrzucił jakieś. Ten...
Jakby podstawili kontener, to bym posprzątała wszystko, jakby mi zapłacili.
A no tak.
No.
Ale nie płacą mi za to, to dlaczego ja mam?
A no tak. No tak.
Ja tutaj tylko ptaszki dokarmiam, wodę daję czystą.
Rozumiem.
A tutaj ten pan to pracuje tu bilety miesiąc.
A, bilety miesięczne tu są, aha.
No trzeba, bo ty
Tak, no i tam sprzątam.
Ja już...
udzielałaś, ty udzielałaś pomocy, także ty musisz być do
No,
Rozumiem, rozumiem.
końca.
ja już, ja już muszę do końca być, bo...
Ty do końca musisz być.
Zostaw mi to Jarka, proszę.
A ciebie się...
Nie, ja już muszę do końca, bo ja wzywałem już
Ty już, bo ty wzywałeś.
No i taki chłopak to tutaj zaczepiłam
nie.
Aha.
wszystkich.
A tu często takie się dzieją rzeczy? Czy pierwszy raz?
Nie, właśnie nie.
Nie, właśnie to był spokój.
Spokój.
I spokój.
Zawsze spokój sobie.
No nie wiadomo, co się stało, no.
Dałam. Butelki to są moje. To chciałam sobie je spieniężyć.
Aha, bo to one są zwrotne.
Tak.
Aha. No, no.
A to są moje, to tam nie mówię.
<clears throat> No, no, dobrze, dobrze.
Moja czapka. To co będę chować, bo przyjadą.
Jest od, oddycha?
Przecież każdy mnie tu zna.
Nie. O,
Mysza.
Każdy panią, no.
no, trzeba, trzeba patrzeć tylko, żeby oddychał. Jest, kare, jest karetka.
Ja panią chyba nawet pod Cezarem widziałem, nie? Tam też pani czasem rejon,
A tak.
Kim
Ale teraz
rejon ma.
Darek?
zamknięty, tam też sprzątam.
Zajęty. A tam już nie będzie imprez na razie.
No na razie nie.
A tutaj.
Na razie nie. Aha.
O, jest pogotowie.
O, o jest. Karetka.
O, przyjechali faktycznie.
Szczecinie.
Bo policja to się nie spieszy.
Policja to...
To trzeba wyjść tu na teren.
No oni chyba to Szcz Szczecin, no Szczecin.
No.
Szczecinie, no.
Dobra, dobra, Wiesia, oni przyjdą tu.
Oni wiedzą, że tutaj chyba.
Oni wiedzą już.
Nie wiedzą? Wiedzą, wiedzą, wiedzą.
Wiedzą, bo ja już pokazałem.
A. Dobra, dobra.
Kurwa, no ja pierdolę, co za cyrki. No czy człowiek się przekręci?
No, trzeba, trzeba pomóc, nie?
No, no nie, ale człowiek się przekręci, no i, i będą jaja, no kurwa.
Człowiekowi. No tak.
Ja nikogo na...
A tutaj będą wjeżdżać? O kurczę. Tu wjeżdżają szybko.
No bo będzie policja.
Bo tak, bo tu trzeba dochodzenie zrobić, śledztwo. To tu może nie będę przeszkadzał. Wow. Myślałem, że na niego najechał.
Koło Cezaru też sprzątałam.
Też. A tam też się biją, nie? Często.
Tak, tam też. Tam nawet śmietnik rozwalili.
A no, śmietnik widziałem. To nawet jestem przy mnie. Śpiąca królewna.
Idzie gdzie się da sprzątać.
A no tak, trzeba miasto posprzątać.
Ale tu już jest opieka. No właśnie, nie kontaktuję odbieg. Ale co będzie?
Bo chyba pijany, pijany chyba. Czy nie?
No jest pijany, jest pijany, ale...
Jest pijany.
Jest, jest, jest.
Ja nie wiem, czy pił.
Ale ty...
Ja wiem, że ja piłem.
Aha, no tak.
Bo ja wiem, o sobie mogę powiedzieć.
A dużo pani, dużo pani piła dzisiaj?
Ja to codziennie piję.
No, ja nie, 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 nie.
Ale jakie, jakiej ilości?
To ja pamiętam, ilość.
No nie wiadomo. Aha, aha.
No nie.
A mało co, to bym padaczki ja nie dostała.
Aha.
Nikt nie chciał pomóc, a ja też mam padaczkę
No ale, ale to...
Aha, pani padaczka.
alkoholową.
No bo wezmą policję i na izbę go, ale no muszą go zbadać.
Dzień dobry.
Jak na izbę.
No bo jak, bo chory jest.
No, no, no.
Najpierw muszą go zbadać.
Najpierw musi pogotowie, a później,
Zbadać go wszystko, to
Tak.
nie wiem, muszą zrobić coś.
ten.
No muszą, no
Tak, tak.
Przecież to jest człowiek.
przecież człowieka na, na ulicy nie zostawić.
Jeszcze muszą sprawdzić, czy nie ma gorączki, bo też to.
To?
Które? To, to jest moje. To jest moje, bo ja zbieram butelki. A ty pił? Ja piłam, ale nie wiem, czy on pił.
Pierdolę.
Skąd mogę wiedzieć, czy on pił? A jeszcze mam, bo tutaj śpię ze szczurkami.
No, wytrzeźwiał.
Gdzie pani śpi? Tu?
Tu.
Tu z
Aha,
Z tyłu.
tyłu.
z tyłu.
Ze szczurkami.
Aha, aha. Z szczurkami.
Tak, Alfredzikiem i Pafikiem.
Są, są tak szczury pani ma, ma takie dwa? To tam są, żyją?
Tak.
O kur...
No jak?
O kurde.
One są bardziej kochane niż niektórzy ludzie.
Nie, nie, ziomek, nie masz dwa złote na piwo, na browara poratować.
Znajdę, znajdę.
Nie, to lepiej pięć pięćdziesiąt na, na lewkę.
pięć pięćdziesiąt. A nie, no powiedzmy, że na, na, na jedzenie, co?
Na
Bo to...
No, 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 no.
jedzenie, na jedzenie, tak, na chlebek, bo to jest powszedni.
Czekaj, czekaj, bo ja tu mam...
Poczekaj.
Zamiast na to jedzenie.
Dam ci wszystko, co mam. O trzy złote mam.
No i pajowo, a ja zobaczę.
Proszę, tylko pan się podzieli bułkami tutaj z towarzystwem.
O,
Tak, tak, a ja.
Nie, bo to...
dziękujemy.
Standardowo.
Bo tu więcej nie mam.
No to tyle.
Chyba tak będzie.
No tak, przecież nie zostawią, nie mogą.
No tak, bo szkoda.
No właśnie, no.
Jak będziecie pić, też tak skończycie jak on.
A ja
O.
No.
Święte słowa.
właśnie każdy może. Ja jak będę tak chlać, to też mogę tak skończyć.
No, ale trzeba człowieku, ale trzeba człowiekowi pomóc.
Prawda. Tak.
Ale on na własnym cenie zapracował sobie.
To ja nie wiem, kto na czyje.
No nie, nie, nie wiadomo, co się stało,
Na pewno co się stało.
ale jest głowa rozcięta.
Ale uraz jest stary.
Stary?
A to ja nie wiem, co tam robię.
Aha.
Lekki delikatny.
No nie, nie, nie wiadomo, bo ja dzwoniłem.
A ja byłam w Szczecinku na A A i mi nie pomogło.
A widzi pani? No.
Nie, nie pomogła?
Bo nie chciała.
Przeciwko?
No właśnie, wszystko właśnie.
Nic nie pomogła?
Nie.
O.
Ja jestem po sześciu leczeniach. Koszalin, Stanomino. No i co? Mam dwójkę. O.
No to już mamy kurwa te.
To kupimy chleb.
No.
I do chleba coś.
O, chleb. I do chleba, tak jest.
No widzisz.
To dawaj jajko. Dawaj.
No i idziemy razem, stójcie. Stójcie, poczekaj, niech go zabiorą i idziemy. Ja idę.
To ja nie wiedziałam, że ja mam. A widzisz,
Chlebek, żeby denaturat, nie? Przesadzić.
Nie.
Uraz stary, a, uraz stary był niby.
Ale jest człowiek.
Jest żywy, tak.
Ale jakby to jest znieczulnica.
I za miesiąc to samo będzie.
O.
Ale nie tu.
O.
Bo ja mam...
A, jest, przyjechali.
O, je, jedzie policja.
O, policja.
Dobra, dobra. A, teraz nie wyjadą. Nikt nie wyjedzie już. No, tutaj się widzowie e e ewakuuje. Tak trochę. Dobra, mi się wydaje, jakby interwencja jest po myśli, po myśli zrobiona.
Właśnie.
Ja nie zamknę auta. Dobra widzowie, mi się wydaje, że to jest jakby zakończenie dzisiejszego live'a. Znaczy nie, nie, nie zakończenie live'a. Live, dzisiaj live dopiero się ten... No i były dymy. Widzisz, Sanchez? U mnie zawsze są dymy. W sumie co live'a jest, są dymy jakieś. Dobra, już może nie kontynuujmy, bo mi się... Chodź, chodź, idziemy. Nie kontynuujmy, bo mi się nie chce jakichś zeznań robić czy coś. Mam to w chuju. Ta osoba i tak jakby zostanie odratowana i w sumie za miesiąc taka sama sytuacja będzie.
Kontakt miał jakiś? Co się zabierają?
Ta!
Nie, nie.
Czemu go zabierają? No chuj wie, no bo taki kontakt był średni. A miał uraz stary, sta, ur, stary uraz głowy, to nie było świeże. O kurwa, jak tutaj jest ruch, kurwa, jak na Marszałkowskiej. Kurwa, skrzyżowanie jakieś.